Łukasz Fabiański został piłkarzem roku dwa tysiące osiemnastego. Zaskakujące tak naprawdę wyróżnienie dla trzydziestoczteroletniego piłkarza, ale rzeczywiście został piłkarzem roku dwa tysiące osiemnastego według tygodnika Piłka Nożna. Dzisiaj przedstawię, e, tutaj nominowanych, a także zwycięzców w poszczególnych kategoriach, jeśli chodzi właśnie o nagrody plebiscyt przyznawany przez, e, tygodnik Piłka Nożna, ale o tym w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij także w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. No właśnie, jak co roku tygodnik Piłka Nożna przyznaje, e, nagrody właśnie w swoim plebiscycie, m, jeśli chodzi oczywiście o środowisko piłkarskie. No i tutaj na-, niewątpliwie dużym zaskoczeniem jest to, że Łukasz Fabiański został piłkarzem roku dwa tysiące osiemnastego. No, y, może zaskoczeniem nie jest, tak, tylko ze względu jakby tutaj wiek, tak, do tej nagrody, bo z reguły to są piłkarze jakby młodzi, obiecujący, czy jacyś perspektywiczni. Natomiast niewątpliwie zasłużona to jest nagroda, nagroda, tak, bo Łukasz Fabiański bardzo dobrze się prezentuje w drużynie młotków West Ham United. Zresztą, e, tutaj, e, miał świetne statystyki, tak, w poprzednim sezonie i także w tym sezonie ma bardzo dobre statystyki, jeśli chodzi o bramkarze. Znajduje się praktycznie na trzecim miejscu pod względem bramkarzy w lidze tutaj angielskiej. Ja uważam, że on jest jakby wciąż niedoceniony, tak, że na niego naprawdę powin-, powinny postawić mocne topowe kluby, takie jak na przykład Chelsea czy, e, tutaj, czy Manchester, chociażby żeby był bramkarzem rezerwowym, bo ma, e, ogromne doświadczenie. Natomiast jeśli chodzi o poszcze-, po-, po-, pozostałe tak naprawdę tutaj, em, nagrody, no to piłkarz właśnie roku to jest Łukasz Fabiański. E, nominowany także był Robert Lewandowski, Krzysztof Piątek, tak? Natomiast jeśli chodzi o trenera roku, to został nim Czesław Michniewicz. E, później był Piotr Stokowiec i na trzecim miejscu Ireneusz Mamrot. No i tutaj myślę, że wszyscy są zgodni, tak, pomimo tego, że ta reprezentacja U dwadzieścia jeden gdzieś miała problemy, Czesława Michniewicza pewne potyczki w dwa tysiące osiemnastym roku, to mimo wszystko udało im się zakwalifikować, tak, na mistrzostwa, więc no, trenera jakby rozlicza się po, w, później po efektach. Następnie odkrycie roku to jest Sebastian Walukiewicz, potem był Radosław Majecki, Damian Szymański. Drużyna roku to jest reprezentacja Polski U dwadzieścia jeden, potem Jagiellonia Białystok i tutaj, znaczy potem po prostu w, kandydowały też po prostu tutaj Bia-, Jagiellonia Białystok i Legia Warszawa. No i teraz piłkarka roku to była Ewa Pajor, tak? Ewa Pa-, Pajor, a tutaj nominowani była, nominowana była także Paulina Dudek i Katarzyna Kiedrzynek. Ligowiec to był Artur Jędrzejczyk i on rywalizował z Kamilem Drygasem oraz Michałem Janotą.
Natomiast obcokrajowiec roku to jest Arvydas Novikovas i on y, rywalizował z Christianem Gytkjærem i Carlitosem. Wszyscy myśleli, że, na, że obcokrajowcem roku zostanie Carlitos, a tu taka niespodzianka, okazało się, że nie. I ligowiec, znaczy pierwszy, pierwszoligowiec roku to jest Andrzej Niewulis. Był nominowany także Bartosz Nowak i Łukasz Sierpina. No ale ostatecznie wygrał Andrzej Niewulis. Niewątpliwie, no tutaj ciekawe są te po prostu wyniki tego plebiscytu, jeśli chodzi o tygodnik właśnie Piłka Nożna. Czesław Michniewicz, no to jest tak naprawdę postać, którą tutaj wiele osób mówi, także właśnie bardzo dobrze się spisał, jeśli chodzi o tą reprezentację młodzieżówki. No teraz czeka na, przed nim ogromne wyzwanie. Tutaj niektórzy mówią, że on może być później pierwszym selekcjonerem, tak? Może zostać pierwszym właśnie selekcjonerem tej, tej seniorskiej reprezentacji Polski. No zobaczymy. Natomiast niewątpliwie zdobywa to doświadczenie tutaj, jeśli chodzi o prowadzenie reprezentacji, bo wiadomo, że to jest zupełnie inna sprawa niż, niż tutaj prowadzenie klubu piłkarskiego. Natomiast no, ciekawe jest to, że piłkarz roku tutaj nie zwyciężył Krzysztof Piątek, tak, no bo po ostatnich sukcesach teoretycznie powinien zwyciężyć Krzysztof Piątek, no ale Krzysztof Piątek na razie ma kilka meczów za sobą bardzo dobrych czy najwyższym poziomie, natomiast Łukasz Fabiański prezentuje dobrą, wysoką poziom, poziom cały czas, tak. Tutaj o, oczywiście Piąt-, Fabiański przeniósł się do West Ham United, tak, z poprzedniej drużyny, natomiast no ja zawsze mówię tak, no nie można oceniać jakby y, bramkarza, czy na przykład teraz się bardzo krytycznie mówi na temat Glika w A S Monaco, tak, ale nie można ich oceniać przez pryzmat drużyny, bo drużyna może grać słabo, natomiast piłkarze mogą się dobrze prezentować, tak. No jeżeli ja na przykład słyszałem, że tam był kontrakt, kontrakt, znaczy kontrakt, konflikt między Thierrym Henry a tutaj tą starszyzną w A S Monaco, wśród nich także był właśnie Glik, gdzie Thierry Henry miał pretensje do Glika, no to nie na tym polega, tak? Nie na tym polega, żeby wziąć najstarszych piłkarzy i ich zrugać e, publicznie, e, tylko rzeczywiście tutaj spojrzeć na to, kto jest dobry w tej drużynie, tak? No bo wyniki nie zawsze jakby o tym świadczą. No niewątpliwie Łukasz Fabiański ma klasę, tak, i jakość piłkarską. Zawsze to pokazywał, jeśli na przykład chodzi o reprezentację Polski. Ja muszę powiedzieć, że nie przypominam sobie takiego meczu, żeby Łukasz Fabiański w reprezentacji Polski zawiódł, tak? No a co do innych bramkarzy, no to na pewno były takie momenty. Natomiast rzeczywiście Łukasz Fabiański zawsze trzyma ten poziom fason. I często ludzie mówią, że jest niedoceniony, tak? Że dziś się stawia na Wojtka Szczęsnego, przynajmniej stawiało się, tak? Zawsze był tym pierwszym wyborem i Łukasz Fabiański powinien dostawać więcej swoich szans. No dzisiaj wiemy, jaka będzie sytuacja w reprezentacji Polski, bo już to powiedział selekcjoner Jerzy Brzęczek, że on będzie miał taką zasadę, że na pół roku będzie wyznaczał bramkarza, tak?
Czy nie, nie ma takiej sytuacji, żeby tutaj Wojtek Szczęsny cały czas był bramkarzem numer jeden, natomiast będzie na pół roku wyznaczał, tak? Czy przez pół roku będzie ten bramkarzem numer jeden, ten przez pół roku następny. Zresztą było to widać w tych meczach, tutaj jeśli chodzi o reprezentację Polski, że on sprawdzał różnych bramkarzy, tak? Jerzy, Jerzy Brzęczek i myślę, że to jest bardzo dobre. Myślę, że to jest bardzo dobre. Natomiast niewątpliwie Polska bramkarzami stoi, mamy wielu wspaniałych bramkarzy. Tak jak teraz mamy urodzaj, jeśli chodzi o napastników, to tak samo jest z bramkarzami. Natomiast jeśli chodzi też o wytłumaczenie fenomenu polskich bramkarzy za granicą, jest on bardzo prosty, z tego względu, że bramkarze zawsze mają praktycznie trening indywidualny, czyli trenują dwa razy albo trzy razy więcej, tak? Niektórzy mówią nawet dziesięć razy więcej, no nie, może aż tyle to nie, bo idą i trenują w swoim, w swoim gronie, tak? Trzech, czterech czy pięciu bramkarzy mają swojego trenera. Oczywiście początek treningu zawsze jest ten sam, wspólny dla całej drużyny, to jest rozruch, ćwiczenia i tak dalej, ale później mamy trening indywidualny, taki indywidualizm, gdzie na przykład tutaj pozostała część drużyny tutaj trenuje ze sobą, tak? A więc obrońcy, napastnicy, pomocnicy. Nie ma zindywidualizowanego tego właśnie trybu treningu. I dzięki temu właśnie ci bramkarze, jak później wyjeżdżają za granicę, no to poza oczywiście kwestiami już tutaj przygotowania fizycznego, mentalnego, no to oni się bardzo dobrze prezentują. No warto wspomnieć o tym, że tutaj Boruc, pomimo tego, że ma trzydzieści dziewięć lat, dalej występuje, tak, w Anglii i dalej jest po prostu bramkarzem, czyli to pokazuje tak, że dalej są jakby polscy bramkarze doceniani. Tak to właśnie wygląda. Natomiast jeśli chodzi o odkrycie roku, to Sebastian Walukiewicz. Tutaj nie mam też co do tego odkrycia jakby wielkiego tutaj zarzutu, tak, no zgadzam się z tym. Drużyna roku to jest reprezentacja Polski U dwadzieścia jeden. No niewątpliwie, tak, jeśli chodzi o na, na tle tutaj po, polskich klubów, to na pewno ta U dwadzieścia jeden wywalczyła, tak, no przede wszystkim te mistrzostwa. Natomiast no gdzieś te kluby zawiodły nas w, w meczach tutaj, tak, w europejskich pucharach. Oczywiście trzeba mieć odpowiednią miarkę, tak, no nie można mieć takiej samej miarki do Jagiellonii co do Legii Warszawa. Natomiast rzeczywiście drużyną roku została reprezentacja Polski U dwadzieścia jeden i na tym wszyscy mamy tutaj nadzieję, że no spełni nasze oczekiwania też w tym roku dwa tysiące dziewiętnastym. Warto wspomnieć też piłkarka roku Ewa Pajor, tak, że tutaj już coraz częściej pojawiają się też wśród tych męskich kategorii też tutaj właśnie kobiety, tak, tak samo to robi, tutaj robią największe Tak, organizacje FIFA i tak dalej też już włączają po prostu kobiety, że równouprawnienie musi być, absolutnie, tak, że piłkarka roku. Jeszcze mi się wydaje, że w przyszłości pewnie będzie trener czy trenerka roku, tak, tutaj, albo drużyna żeńska. No oczywiście w Polsce nie mamy takiej tej drużyny żeńskiej aż tyle tak rozwiniętych, czy, czy tak to ma miejsce za granicą. Nie jest popularny tak futbol wśród kobiet. Natomiast ligowiec roku Artur Jędrzejczyk. No tutaj niektórzy mówią, że to może być zaskakujące. Natomiast wydaje się, że to jest ze wszechmiar też dobra ocena, z tego względu, że Artur Jędrzejczyk pokazał charakter, został w Legii Warszawa. Mówiło się głośno o tym, żeby, że, że ma opuścić Legię. On się nie ugiął, pozostał, dziecko mu się urodziło, to był kolejny tak naprawdę powód do tego, żeby zostać w Warszawie, bo tutaj chce się związać. Wszyscy narzekali, że ma kontrakt za wysoki, tak, no ale to nie jest jego wina, bo tak został sprowadzony do, do Legii Warszawa, tak występował przecież na wschodzie, zarabiał bardzo dobre pieniądze. Gdzieś do, do, klub się z nim porozumiał, że będzie zarabiał te same pieniądze, ale w dłuższym perspektywie czasu. W każdym razie doszło do, doszło do porozumienia. No ale e, przez pewien moment była próba sił, tak, żeby Artur Jędrzejczyk odszedł, ostatecznie nie odszedł. No i mamy tutaj obcokrajowców roku, e, no to też jest e, tutaj wybór, myślę, że bardzo dobry, Arvydas Novikovas. Potem mamy Krystiana Gytkjaera i Carlitosa, tak? Pomimo tego, że Carlitos bardzo dobrze się spisuje, strzela bramki, no to to nie, nie, nie oznacza, że od razu zostanie wybrany tutaj obcokrajowcem roku, tak? No to tak samo jak w piłkarzu roku, no to też był Robert Lewandowski nominowany, czy Krzysztof Piątek, a wygrał Łukasz Fabiański. Także tak to właśnie wygląda. To wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Napiszcie w komentarzach, co na ten temat sądzicie, czy zgadzacie się z takim właśnie oceną tutaj na, na, według tygodnika Piłka Nożna, czy rzeczywiście według Was ci piłkarze powinni otrzymać nagrody. To wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam, zostawcie suba, cześć.